Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapecie figurka Galactic Odyssey Collection Transformers War of Cybertron Trilogy Ratchet. Kupiłem tą figurkę ze względu na to, że potrzebowałem mieć jakiegoś Ratcheta i oto on, ale najpierw pudełko. Pudełko jest to ekskluzyw z Amazona, więc oni zawsze pakują te ekskluzywy w takie fajniusie pudełeczka. W sumie to mój pierwszy z tej, że tak powiem, z tej serii, więc pierwszy raz takie pudełko mam. Jeszcze go do kosza nie wywalę. Jeszcze muszę, o, tak, tak, tutaj. Jakby się komuś chciało czytać, dużo napisów. W środku znajdziemy, otwórzmy. W środku znajdziemy oczywiście plastik, który pójdzie do kosza. No i co my tu jeszcze mamy? Instrukcja obsługi, jak to transformować. Oczywiście z jednej strony jest to jak transformować Ratcheta, z drugiej z kolei strony będziemy mieli jak transformować Arcee. Bardzo fajna instrukcja. Już wspominałem, jak bardzo lubię graficznie tego typu instrukcje. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy takie coś. Nie wiem. Jakieś takie statystyki, nie statystyki, coś tam do czytania. Musiałbym to poczytać. O, taka tekturka. Bardzo fajne. I co tutaj jeszcze mamy? A, instrukcję też wyjmiemy. I co tu jeszcze? I tak wygląda pudełko w środku. Całkiem spoko. W środku oczywiście była jeszcze figurka zielonej Arcee, ale ją damy dopiero przy następnej recenzji. W pudełku oczywiście nasz Ratchet. Nasz Ratchet tak wygląda. Spróbujemy może scentrować na figurce.
Ratchet jest to biały ambulans. I teraz kiedyś widziałem recenzję Tontona i on generalnie strasznie zjechał tą figurkę, że ona jest przemalowanym Ironhide'em. No cóż, ciekawe skąd Hasbro wzięło pomysł na przemalowanie figurki i sprzedanie jej ponownie. Tak naprawdę Ratchet w bardzo wielu seriach, zaczynając od G1, czyli pierwowzoru, przeważnie w większości serii był przemalowany. Wyjątek to tam Prime, wersja Prime lub jakieś dziwne jazdy, kiedy Hasbro chciało koniecznie zachować prawa do figurek, to wydawało również w różnych podseriach inne postacie, które przypominały Ironhide'a, ale oficjalnie głównie Ironhide był raczej przemalowanym Ratchetem lub Ratchet przemalowanym Ironhide'em, więc tutaj też mamy w sumie przemalowanego Ironhide'a. W ramach porównania zobaczmy, jak się prezentuje właśnie z tym naszym oryginalnym Ironhide'em, którego jest właściwie przemalowaniem. Tak wyglądają obydwie figurki. Zasadniczo różnica niewielka. Jest jedna rzecz, którą warto wspomnieć tutaj. To jak sobie je porównamy, możemy zaobserwować, że Ironhide ma te różnice w kolorach. To już wspominałem w moich recenzjach. Tutaj tych różnic nie widać. Ta figurka w sumie właściwie ma dość konsekwentną kolorystykę, więc nie będę tu się za bardzo czepiał. Oczywiście obydwie figurki przyszły z broniami. Ironhide'a to ta ciemna, biała Ratcheta. Przy okazji przemaluję ją na srebro, srebrny, ale to za jakiś czas. Różnice takie bardziej wizualne, to możemy zaobserwować, że oczywiście no Ratchet ma syrenę z boku, właściwie to samo. Tyły to samo. Przód to samo. No, nawet tutaj jest kolor konsekwentny, bo dali białą część. No i druga strona to samo. Jest jedna rzecz, którą chciałbym tutaj wspomnieć. To jest coś, że mimo wszystko, że to są praktycznie to jest to samo, tylko po prostu z innego plastiku obydwie figurki. O tyle mam wrażenie, że Ratchet jest bardziej figurką premium ze względu na to, że w przeciwieństwie do Ironhide'a w Ratchetie wszystkie stawy były nad pozór w miarę ścisłe. Wszystko wyglądało ładnie, tak jakby ta figurka była tą pierwszą, a Ironhide był już, jak już im te matryce trochę zjechały. Tutaj mamy bardziej wszystko obluzowane. I tutaj chciałbym zerknąć na jedną rzecz, nie wiem, czy to będzie widać, pokazać.
Ta część tutaj, jak widzimy, ma bardzo ładnie jest zespolona. Podobnie z tej strony, co sprawia, że, co ciekawe, ten panel nie chce wylatywać podczas transformacji, bardzo dobrze się trzyma. To jest bardzo fajna sprawa i tutaj też. Natomiast w przypadku Ironhide'a możecie zaobserwować, no, że tutaj już mamy lekkie szczeliny. I właśnie te szczeliny powodują, że u Ironhide'a wypada ten panel. Z drugiej strony prezentuje się w miarę ok, ale mimo wszystko trzeba się liczyć z tym, że jednak to będzie wypadać prędzej czy później, jakby chciał czy nie chciał. Tak wygląda figurka Ironhide'a. Jego już tutaj zapakuję mu tą broń i odstawię na razie. Przejdźmy do naszego Ratcheta. Zasadniczo, no tutaj nie mam się co do niego co czepiać. Wszystkie te same błędy, które miał Ironhide, będzie miał ten, poza tymi klapkami, które nie wypadają. Tak wygląda. Jeszcze raz pokażę. O, całkiem spoko, jak na moje oko. No i te buciory jak zwykle, no karetka to raczej nie była zbyt dobra, ale zobaczmy jeszcze, jak wygląda w porównaniu z innym tego typu produktem. MP Ratchetem. MP Ratchet wygląda w taki sposób. Widzimy, możemy zaobserwować, że no jest wyraźna różnica wielkości. Widać, ewidentnie jest większy. No i przy okazji, no zwróćcie uwagę, no widać jednak różnicę co do tyłów, no co tutaj można powiedzieć, no od razu widać, który tył jest bardziej precyzyjny. Natomiast ta figurka, no generalnie ten Ratchet próbował trochę naśladować tego, tylko tańszym kosztem. No i dobra, no tak wygląda, widzieliśmy. Przejdźmy do samej transformacji, która jest dokładnie taka sama, czyli najpierw trzeba mu wyjąć tarczę albo dach, jak kto woli. I słowo daję, to jest naprawdę ciekawa opcja, bo bardzo ciężko to czasami zdejmuje się. Tutaj niektóre właśnie są po... Niektóre te okna dość ciężko to zdjąć. Najpierw możemy spróbować od tego. O, się otworzyło. Odgiąć. Będzie nam łatwiej poodginać lekko te fragmenty. No i tutaj następne to będą te szyby, ale będę szczery, tak się ciężko pakują, że chyba, nie wiem, czy mi się to uda, zobaczymy. Może spróbuję na razie bez tych szyb. O, chyba bez tych szyb pójdzie łatwiej. O, wyjąłem. No i szybki można standardowo, tak. Tu są takie bolce, ten bolec w tą dziurkę. Tutaj mamy też dziurkę, w sam raz na te części.
No i to Hasbro uważa, że z tego będzie tarcza. Dajmy jeszcze tylko to. Tutaj macie takie rury, które będą sprawiały, że no przynajmniej będzie to sprawiało wrażenie, że strzela czy coś. Można z tego zrobić strzelanie. No i oczywiście do tego jeszcze nasza broń, którą można tu wetknąć. Nie wiem po co, ale ambulans z karabinem na dachu na pewno będzie budził respekt. No i sama figurka po zdjęciu wygląda mniej więcej tak. Nic tutaj dodać, nic ująć. Tak wyglądał sam podobnie Ironhide. Jedna uwaga, jeżeli będziecie, bo figurka niestety ma tutaj przednią szybę, ma z przeźroczystego plastiku. Jedna uwaga. Tutaj ta część. Niestety tutaj macie taki metalowy bolec, pin, który wchodzi, przebija tą szybkę tu i tu. I teraz jeżeli byście chcieli robić jakiekolwiek przemalowania i tak dalej i spróbować to usunąć w jakiś drobny sposób, żeby potem to z powrotem włączyć, z powrotem nie róbcie tego. Ten plastik jest tak cienki, no że widziałem już, że odpada sam z siebie, więc tego bolca raczej nie usuniecie. Niestety z tą szybką trzeba też uważać, bo nie wiem, czy u mnie nie widać takich już tych. No wygląda tutaj tak, jakby trochę było już, nie wiem, czy to będzie widać. A w sumie praktycznie nawet jej nie transformowałem aż tyle razy. Ze dwa może razy go transformowałem. Więc uważajcie na tę figurkę. Ta część to jest słaby punkt każdej z tych figurek. No i standardowo odpinamy te klapy, które już teraz odpadają o wiele rzadziej. Z jednej, z drugiej strony. Transformacja dokładnie taka sama jak przy Ironhide'zie. Rozszczepić, od razu to tu i to będzie tutaj. Tylko jedna rozkmina mnie dopadła. Ponieważ, jak widzicie, te stopy wywalone są jak zwykle w formie karetki na zewnątrz. Ale gdyby dodać tu jakiś zawias albo staw kulkowy, to tą stopę i pomniejszyć minimalnie, można by było delikatnie schować tutaj. I wtedy ta klapa mogłaby mieć tutaj jeszcze dorobiony tył i to byłby bardziej adekwatny van, więc moim zdaniem no, mam tu masę niezagospodarowanej przestrzeni, która aż się prosi, żeby wepchnąć stopę. Może w oryginale tak było, ale jakby podniosło to cenę cebulion dolarów, no to wiadomo. Jednak marketing marketingiem. Dobra. Zamykamy klapę i nogi już mamy gotowe. No ja jeszcze przy okazji, no te dynksy tu, to dynks tu i nogi mamy gotowe. Zostajemy z tym, odpinamy ręce, tu są taki haczyk jest. Odginamy na bok, żeby nam nie przeszkadzały. Przedni zderzak. Przedni zderzak też. Tutaj odgiąć go trzeba. I co ciekawe, podczas pierwszej transformacji już mi się tutaj lekko odłupało. Nie jest to problem, bo to jest takie farba tylko odpadła, pomaluję to i nie będzie widać nawet. Niemniej jednak trzeba uważać, bo tutaj te stawy są faktycznie ciaśniejsze. Obracamy to.
Tak, musimy zrobić, żeby nie przeszkadzało podczas obrotu. No, tutaj trochę się blokuje. O, obracamy o 180 stopni. Wyjmujemy głowę. No i teraz tak, najpierw trzeba to dopiąć tutaj na maksa. Zobaczymy, czy to tutaj wlazło. O. I potem dopiero ta głowa blokuje całość. O, musi pyknąć, dopiero zablokowała ten zderzak, teraz już się nie rusza. Korpus jak to korpus, no tu mamy te dwa bolce, tu mamy te dwa dynksy. W teorii powinny wleźć, ale brakuje tu między milimetra, tak samo jak tam, brakuje tu pół milimetra dosłownie, więc albo wejdzie jeden, albo wejdzie drugi. Jak już wspomniałem o tych zawiasach, nie dotykam ich za bardzo, więc wolę nie wytężać zawiasów. Ręce odginamy. No i mamy jeszcze oczywiście naszą tarczę, którą można mu wkładać w każdą dziurę. Bez względu na to, jak to zabrzmiało, na przykład tutaj w rękę. Szczerze, figurka jest tak ciężka przy tej tarczy, że odpuściłbym sobie jakiekolwiek próby modyfikowania tej tarczy. Jedyne, gdzie się nadaje, to można ją wpiąć tutaj też na plecach, żeby była. No i pełni rolę takiego równoważnika. Stoję, stoi. No i stoi. No i oczywiście broń, którą też można wpiąć, a portów mamy dużo. Mamy tu port, tu port, tu. Na nogach mamy porty, jakby ktoś chciał sobie tą giwerę w nogę tutaj włożyć. No możliwości trochę jest, dam mu do ręki. Niech sobie będzie. O, trzyma se giwerę. No, wkładaj, dobra. I już, trzyma sobie giwerę. I tak wygląda figurka. Osobiście figura bardzo tej figurki, znaczy kształt tej figurki bardzo mi się podoba, ten korpus mi się bardzo podoba. Łapy te takie umięśnione, przypakowane, jakby arbuzy pod pachami trzymał. Bardzo fajna sylwetka. Moim zdaniem jedna z lepszych Ratchetów. Jeden z lepszych Ratchetów ogólnie na rynku. Tutaj dalej mamy rzecz, której mi akurat brakuje, to uważam, że tę część tutaj powinna być w kolorze czerwonym, tak jak w oryginale była. Troszeczkę się tutaj to moim zdaniem osobiście no, wydaje trochę mało kolorowe. No ja bym to trochę pomalował. Tak samo ręce, nie? No, moim zdaniem powinny być czerwone. Jak już trzymamy się konsekwencji G1, no to wypadałoby już to chociaż troszeczkę robić.
A nie tak półśrodki. Ale chyba rozumiem, dlaczego tak zrobili, ponieważ zwróćcie uwagę, tutaj nigdzie nie ma czerwonego kawałka plastiku poza syreną, ale syreny to podejrzewam, że robili hurtowo do kilku pojazdów naraz, więc syrena ma ten czerwony, chociaż to też jest czarny plastik chyba z farbą, więc to też... Natomiast zwróćcie uwagę, ta cała czerwona farba, jaką tutaj macie, jest tylko i wyłącznie w tych miejscach, trochę tutaj, ale to jest tylko farba na białym plastiku. Natomiast w przypadku tutaj tej części musieliby zrobić kolejny odlew z czerwonego plastiku, nie pomalowaliby go, bo mogłoby się to trochę ścierać. Ja spróbuję to pomalować, więc to będzie miał pomalowane, ale mimo wszystko chcieli to oszczędzić, poza tym to by pewnie podniosło koszta, bo musieliby z dodatkowego plastiku rzeźbić tutaj tę część. No i figurka kosztowałaby cebuliony dolarów, więc no nie można. No i tutaj mamy oczywiście figurkę, tak wygląda, bez tarczy, wygląda o niebo lepiej. Trochę tych szczeliny są trochę irytujące, ale wiem, że już są bardzo fajne zaślepki, które pasują od Siege'a, bo to jest praktycznie bardzo podobny do Siege'a. Więc każdy, kto ma drukarkę 3D, liczę na Was. No i tak wygląda ta nasza figureczka. Strasznie biała, no jak pomaluję pistolet na srebrno i krocze na czerwono, to będzie gites. No i jeszcze krzyżyki tutaj dorobię, bo miał. Dobrze, więc tak wygląda nasza figurka. Ale jak ona będzie wyglądała w porównaniu z innymi figurkami? No to zobaczmy sobie, jak wygląda w porównaniu z wielkością Deluxe Houndem. A może tutaj go postawię. Ewidentnie Hound jest troszeczkę mniejszy. Nawet możemy go porównać, o. Widać ewidentnie, że jednak jest troszeczkę mniejszy. No i jeszcze mamy tutaj figurkę Leader, czyli... A przepraszam, Voyager. Najmocniej przepraszam, Voyager, czyli Optimus Prime. Oh. Przepraszam, drobne problemy techniczne. Tutaj mamy oczywiście Hounda, mamy oczywiście Voyagera Prime'a i to jest bodajże Siege Voyager Prime. No i oczywiście nasz Ratchet z Earthrise. Tak wyglądają wielkościowo, ale no nie mogłoby zabraknąć również porównania do serii Masterpiece.
No i tutaj mamy oczywiście MP Ratcheta. Co ciekawe, figurka akurat jeśli chodzi tutaj o porównanie z MP, no widać, jakby to ująć, wielkościowo pewna różnica jest. Co ciekawe, pewnie cenowo raczej niczym się nie różnią w tym momencie już obecnie, ale jak widzimy, tutaj wszyscy narzekają na te... Przepraszam, tutaj źle przetransformowałem. O, tutaj wchodzi w te bolce. No i mamy tutaj oczywiście porównanie z Ratchetem. Kolorystycznie będę chciał zmieniać do mniej więcej tego, co tu jest, więc będę chciał doprowadzić, więc tak wygląda. Wielkościowo też, jak widzimy, no jest pewna różnica na korzyść Masterpiece'a. Ale na razie odstawię te figurki, nie są mi one tutaj potrzebne. Jeszcze tylko jedno porównanie. Jedno porównanie będzie jeszcze tylko oczywiście z oryginalnym Ironhide'em w wersji robota. Dokładnie te same figurki. Zobaczmy może nawet praktycznie te same. A, no i właśnie. To, o czym mówię, to stal odpada. Jak odpadnie, nie przejmować się, to się tu wkłada i jest z powrotem. Ale no jednak niesmak pozostaje. Natomiast przejdźmy do artykulacji naszej figurki. Standardowo jak u Ironhide'a, głowa. O, tutaj nawet można kulkowo, więc sobie można pokręcić. Dajmy trochę. No, tutaj nawet kulkowo, więc sobie można pokręcić. Ręce 360. Tak, tak, tak też można. Ręce można obracać. Talia można obracać. Szpagacik. Tutaj można jeszcze obracać na grzybkowym stawie, zginać w kolanach. Stopy. No, tak to sobie nie poruszamy, ale na boki bez problemu działa. I tak mniej więcej wygląda nasza figurka, tak się prezentuje. Tutaj mamy oczywiście ten pistolet, który przemaluję w późniejszym etapie.
Moja ocena tej figurki? No 6-7 na 10. Niestety tutaj generalnie ze względu na ten mold nie mogę dać więcej. Dałem tyle, podobnie dałem Ironhide'owi. Tutaj też nie mogę dać za wiele więcej. Podoba mi się to, że no stawy tu są faktycznie, sprawia wrażenie, że to jest bardziej premium, bo stawy są bardziej sztywne, bardziej wszystko to jest dopasowane. Boki nie wypadają, te boczne klapki, których generalnie, które to miało miejsce w Siege'u, jednak w Ironhide'zie Siege'a i w Earthrise'ie wypadały. Tutaj nie wypadają. Po tym, że na przykład to może być zablokowane, to się dowiedziałem, dlatego że te klipsy w ogóle chciały tu się spiąć, w Ironhide'zie się nie spinały, więc całość mam wrażenie, że faktycznie jest to figurka premium, ze względu na to, że no wszystko to, co powinno działać, działa. W Ironhide'zie to już raczej nie było to takie oczywiste. Damy mu tutaj tarczę z tyłu, niech już będzie kompletny. Czyli moja ocena figurki 6 na 10, powiedzmy, no może dajmy 7 na 10, niech będzie, tylko za to, że te stawy ma po prostu już doprowadzone do porządku. W tym momencie właściwie już chyba wszystko w miarę o niej powiedziałem, pokazałem tą figurkę. Słuchajcie, jeżeli wam się podobało, dajcie lajka w górę, jeżeli wam się nie podobało, dajcie lajka w dół. Jak zasubskrybujecie, też będzie mi bardzo miło, jakiś komentarz, super. Na wszystkie staram się odpisywać, jak tylko mam czas. Tak wygląda figurka. Czy miałbym ją polecić? No, z oceny wynika 6 na 10, więc pewnie raczej takie średnie. W tej kategorii cenowej osobiście, gdybym miał już polecić jakąś figurkę Ratcheta, jeżeli musicie mieć jakąś figurkę Ratcheta, jestem pewien, że gdzieś na Amazonie, na eBayu czy AliExpress, znaczy na pewno na AliExpress i na eBayu znajdziecie tego KO. Tańszy, takiego KO znajdziecie. Będzie to tańsza figurka, jeżeli potrzebujecie Ratcheta, bo no, ten, powiem szczerze, jest naprawdę dość drogi jak na swoją cenę. Natomiast jeżeli jesteście zwolennikami zbierania tych serii playline'owych, czyli tych takich tradycyjnych, które są w sklepach i tej skali, potrzebujecie Ratcheta konkretnie w tej skali, żeby wam pasował do Siege'a Prime'a lub Earthrise'a Prime'a, no to praktycznie nie macie wyboru. Dlatego, że no, co byśmy nie robili, to ten Ratchet jest obecnie najlepszym Ratchetem z tych wersji takich playline'owych na rynku, jakie są. Zwłaszcza że te figurki nie miały zbyt wielkiego, że tak powiem, szczęścia. Zawsze albo się trafiały bardzo słabe figurki, albo oryginalny G1 nawet głowy nie miał, więc wynikało to co prawda z zupełnie innych założeń tej figurki, ale mimo wszystko. Jeżeli będziecie zainteresowani, polecam wam tą figurkę, jeżeli musicie mieć konkretnie z tej skali. Natomiast jeżeli jesteście pewni, że skala nie ma znaczenia, wolicie bardziej figurkę bardziej precyzyjną, no to Znajdziecie tamtego w sieci, podróbkę Masterpiece'a. No i to by było w sumie na tyle, co chciałem powiedzieć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze nie wiem, co będę recenzował. No nie no, muszę jeszcze Arcee z tego paku niebieską, zieloną właściwie, ona bardziej zielona jest. Będę recenzował jeszcze pewnie tą zieloną Arcee. Do zobaczenia, do następnego odcinka, pa!